Tu Tomasz Kapłon, Macrologic. Witam wszystkich. Zapraszam do obejrzenia cotygodniowej analizy z Qlik Sense. Dziś zajmiemy się analizą informacji poprzez pulpit menadżera HR. Będą to analizy zatrudnienia i wynagrodzenia według stanowisk. Qlik Sense wizualizuje i zestawia duże ilości danych. W przypadku pulpitu menadżera HR mogą to być na przykład informacje o ilości zatrudnionych lub zwolnionych, informacje o wynagrodzeniach według stanowisk, o nieobecnościach, o przekroju danych związanych z zatrudnieniem według stanowisk, wykształcenia, płci, zatrudnieniem według charakteru pracy. Wykonam w tej chwili analizę zatrudnienia według stanowisk. Widzę, że ilość magazynierów jest duża w moim przedsiębiorstwie. Klikając na magazynierów, widzę, że mam 6 zatrudnionych. Jednocześnie dane te są wiązane z danymi płacowymi. Qlik Sense automatycznie wiąże ze sobą wykresy, tabele i schematy. Wybierając stanowisko dyrektor generalny, widać, że mamy na tym stanowisku jednego zatrudnionego. Wybierając zaś stanowisko magazynier, widać od razu, że na tym stanowisku mamy 6 zatrudnionych. Jednocześnie zaktualizowane zostały wykresy nieobecności dla danych stanowisk. Chciałbym w tej chwili przyjrzeć się wynagrodzeniom grupy pracowników magazynierzy. Mam 6 zatrudnionych magazynierów. Przechodząc na następną zakładkę, zechcę sprawdzić, ile wynosi płaca brutto magazynierów w poszczególnych okresach. Wybrałem nazwę i kod rubryki płacowej, a mianowicie brutto. Mam też tutaj nazwiska osób, którzy pracują na stanowisku magazynier i widzę wykres płacy brutto w poszczególnych miesiącach ze wszystkich lat, w których ci pracownicy byli wynagradzani. Mogę jednocześnie wybrać rok i przeglądać płace w roku 2015. Poprzez wybór grupy pracowników, a następnie roku, mogę powiązać dane związane z zatrudnieniem i płacami. To pomaga mi podejmować decyzje związane ze strukturą zatrudnienia oraz kosztami wynagrodzeń dla danych pracowników. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejną analizę. Analiza będzie dotyczyła nieobecności pracowniczych.